No dobra, to jestem. No dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zrobić GhostRide KickFlip. Jest to bardzo fajny trik, aczkolwiek musicie się nastawić na to, że no trochę wam to zajmie, także po prostu, jak to ja mówię, psychicznie musicie się nastawić do tego, ale ogólnie jest ok. No dobra, no to może przejdźmy do jak go zrobić, tak? Otóż tak. Po pierwsze, musicie sobie znaleźć taki piękny tartanik, jak tutaj za mną, prawda? Który pomoże wam do sklejenia tego triku, bo tak jak mówiłem, nie jest on łatwy, aczkolwiek bardzo fajnie on wygląda. I no i zaczniemy od podstaw, tak? Po pierwsze musicie sobie dobrze ustawić deskę. Pierwsze, co musicie zrobić, to jest idealnie na środku waszą przednią nogą, idealnie na środku podbić swoją deskę, swojego longa, tak, aby zrobił on, no, kickflipa. Powiedzmy, że to wyszło, no ale żeby nie było, pokażę jeszcze raz, o co mi chodzi. Jest. Okej. Otóż następne, co musimy zrobić, to jest to, aby przy robieniu kickflipa dobrze na niego wskoczyć, czyli kiedy już zrobimy coś takiego, musimy wziąć swojego longa, dobrze go postawić, bo to są ćwiczenia, także dobrze go postawić, podejść i po prostu zrobić kickflipa z miejsca, tak? Jeżeli nie zrobicie tego, to nie ma szans, żebyście zrobili GhostRide kickflip. Także ćwiczcie, dopóki wam nie wyjdzie. Niech was noga boli od podbijania, ale musicie to zrobić po prostu. Także, no dobra. Także jeżeli już zrobicie taki otóż piękny tartanik, znajdziecie, no to po prostu ćwiczcie. No dobra, teraz porozmawiamy o tym, jakie problemy możecie mieć przy tym triku, bo no bez problemów się niestety nie obejdzie. Pierwszy problem to jest taki, aby przy zjeździe dobrze zejść z deski i pamiętać o tym, żeby podbić sobie tą deskę zawsze na środku, bo no będzie z tym problem. Także no.
Tak jak już mówiłem, dobrze zejść z deski, czyli prawa noga, lewa noga. Zależy od tego, jak jeździcie, bo jeżeli jeździcie na regularno, to oczywiście pierwszą nogą, jaką zestawicie, to będzie lewa i potem prawa. Ja jeżdżę na goofy, także moją pierwszą nogą jest przednia, czyli prawa, lewa. I pamiętajcie, dobrze sobie podbić deskę na środku. Pamiętajcie o tym, bo no po prostu jeżeli podbijecie sobie deskę po prawej stronie czy po lewej, to po prostu nie ma sensu, bo no deska wam nie dobrze nie skręcicie tego. No więc tak jak mówię, na środku i potem wam to wejdzie. Drugim problemem, jaki możecie mieć, to jest wskoczenie na deskę, ponieważ no czasem po prostu źle podbijecie sobie deskę albo za późno skoczycie i to już nie ma najmniejszego sensu tego robić. Także no po prostu starajcie się skakać wyżej i myślę, że wam to po prostu pomoże. Tak jak już mówiłem, skaczcie wyżej. No dobra, no to tyle. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie pomysły na nowe triki. No i imponujcie swoim kolegom albo dziewczynom. Mnie to zbytnio nie obchodzi komu, abyście dobrze promowali longboard. Trzymajcie się. Cześć!